Przed Wami 200 gram złomu, prawie 200 gram, kilka monet stąd ująłem. Złomu srebrnego, złomu włoskiego. Mamy tutaj srebro próba 835. Są to monety jednolirowe z wizerunkiem Wiktora Emanuela II w stanie, jak widzicie, słabym. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, bo tego typu monety, tego typu zakupy na moim kanale pojawiają się bardzo często. Jakby nie to, że te monety szły do mnie, jeżeli chodzi o przesyłkę, znaczy przesyłka z tymi monetami szła do mnie przez 5 tygodni i dosyć sporo stresu mnie to kosztowało. Dzisiaj powiem Wam właśnie parę słów na temat historii jednej przesyłki, no i na co musicie być czasami przygotowani, przesyłając pomiędzy sobą monety. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek. Możecie też podać ten film dalej, jeżeli Was to zainteresuje i uznacie, że właśnie ta historia może komuś się przydać. Słuchajcie, sprawa jest prosta. Zamówiłem sobie monety od znajomego. Wartość przesyłki, no to powiedzmy 700 zł, tak? Tam troszeczkę monet, troszeczkę tutaj Wiktora Emanuela, tak jak powiedziałem, nie są to wszystkie, jeszcze powiedzmy dołóżmy sobie tutaj ze kilka monet, kilka dwójek, no i łącznie tego będzie 200 gramów. Sprawa jest prosta, robimy wysyłkę InPostem. Wysyłkę robimy wygodnie poprzez wyklikanie w aplikacji, bez drukowania etykiety, wszystko fajnie, wrzucamy w paczkomat. Wiadomo, nie wiem, czy macie to przetrenowane, czy nie. Jeżeli wrzucacie przesyłkę w paczkomat, no to teoretycznie przesyłka nie ma na sobie żadnych oznaczeń związanych z tym, kto, kiedy, gdzie i jaki jest ten numer przesyłki. To jest jakby pierwsza moja uwaga do całej tej historii. Ja to na końcu podsumuję. No i teraz dalszy ciąg historii jest taki, że kurier, odbierając przesyłki z paczkomatu, pomylił. Prawdopodobnie były dwie nadane w ten sam sposób, naklejając etykiety, nakleił je w sposób błędny. No i słuchajcie, do mnie trafiła przesyłka z zawartością zupełnie inną. No, zaczęliśmy sprawę tutaj z InPostem, dzwonienie, zgłaszanie, w końcu reklamacja, poszukiwania przesyłki. Ja powiem Wam szczerze, że już tak powoli byłem nastawiony na to, że jednak nie uda się tej przesyłki odzyskać. Jak widzicie, monety są u mnie, więc sprawa zakończyła się happy endem. Natomiast powiem Wam parę słów, na co musicie być w takiej sytuacji przygotowani i na co zwracać uwagę. Pierwsza kwestia to jest to, co powiedziałem. Jeżeli wysyłacie przesyłkę, chodzi głównie o InPosta, czyli mamy system bez etykiety, to warto napisać kod nadania na samej przesyłce i to najlepiej z dwóch stron, gdyby z jednej strony został zaklejony przez kuriera etykietą, z jednego prostego powodu. W moim przypadku był bardzo duży problem z zidentyfikowaniem tej przesyłki, łącznie z tym, że obsługa InPostu, która zresztą okazała się bardzo pomocna i fachowa, pytała mnie o scharakteryzowanie, jak ta przesyłka wyglądała, tak? Jaki miała rozmiar, jak była oklejona. No gdyby na tej przesyłce z którejkolwiek strony był napisany ten numer, no to sprawę mielibyśmy no mocno, mocno uproszczoną. No to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia. Wartość przesyłki. Jeżeli kupujecie coś w sklepie, macie paragon, jakikolwiek rachunek, no to sprawa jest prosta. Bo padło pytanie, dobra, zgłosił pan reklamację, podał pan wartość, którą chciałby pan uzyskać, no bo przesyłka była ubezpieczona. Natomiast no proszę udowodnić, że faktycznie w środku były przedmioty o określonej wartości. No i teraz pojawia się pytanie, jak to udowodnić, jeżeli przesyłacie sobie ze znajomym nawzajem monety, dogadaliście się na przykład telefonicznie i nie ma żadnego śladu, który by to potwierdzał, tak? No, niby rzecz taka w miarę oczywista, natomiast no, pojawia się problem. Pojawia się problem, no bo InPost mówi, dobra, okej, możemy uznać reklamację, no ale niech pan udowodni, że tam w środku faktycznie były przedmioty o takiej wartości, jak pan deklaruje. Jak to udowodnić? No więc to też warto sobie tutaj na to pytanie odpowiedzieć. Można oczywiście próbować pisać oświadczenia, no ale powiem Wam szczerze, że w moim przypadku te oświadczenia nie pomogły. No, na szczęście mieliśmy jakiś tam fragment rozmowy gdzieś na jakimś komunikatorze, który dało się tutaj załączyć. No już nie chcę wnikać, że teoretycznie taki fragment rozmowy można by było też wygenerować. Akurat ja miałem autentyczny. No ale to jest coś, na co na pewno warto zwrócić uwagę. Więc słuchajcie, na opisywanie przesyłki to jedno. Jakaś dokumentacja, co w tej przesyłce się znajduje, no i sprawdzajcie też sobie regulamin, co można przez danego kuriera wysyłać, no bo nie każdy kurier daje Wam możliwość przesyłania monet, albo inaczej, daje Wam możliwość przesyłania, tylko nie są one objęte ubezpieczeniem. Więc sprawdzajcie sobie regulaminy, zwłaszcza jeżeli przesyłka jest większej wartości, czy jeżeli wykupujecie ubezpieczenie, czy to ubezpieczenie obejmuje przedmioty, które tam do przesyłki wkładacie. Więc to takie kilka uwag związanych właśnie z historią tych złomowych monet, które tutaj widzicie. A parę słów, jeżeli może, jak już jestem przy głosie, tak powiem, na temat samych tych monet. Victor Emanuel, 5 gramów, srebro próba 835 każda, znaczy miały te monety 5 gramów w momencie, gdy były wybijane, w tym stanie to one mają zdecydowanie mniej. Kupowane gdzieś tam w cenie poniżej spotu, tak, to są zakupy z maja jeszcze, tak, one trafiły do mnie stosunkowo niedawno temu, no ale tak jak powiedziałem, ponad 5 tygodni cała ta przesyłka szła, no i w końcu się znalazła, happy end można powiedzieć. Dziękuję tutaj InPostowi za postawę i znalezienie tej przesyłki. Podejrzewam, że osoba, która, tak jak ja dostałem przez przypadek zawartość Dostałem inną paczkę, rozpakowałem i okazało się, że to nie jest to, co miało do mnie trafić. Podejrzewam, że kto inny dostał tą przesyłkę, no i też był zdziwiony zawartością. Musiał ją pewnie odesłać, zgłosić, no i podejrzewam, w ten sposób się to znalazło. No więc tak dzisiaj ku przestrodze, tak jak Wam mówię, jak przesyłacie, dobrze przemyślcie sobie właśnie tego typu kwestie. Ja się Wam przyznam, że to jest pierwsza przesyłka, która u mnie gdzieś zaginęła. Zamawiam dosyć dużo. No i nie miałem jeszcze takich przygód, żeby coś się zawieruszyło. No ta, jak widzicie, się znalazła. Natomiast no, powiem Wam szczerze, że ja już byłem nastawiony, że jednak te monety są przeznaczone na stratę, no i że trzeba będzie jakąś tam kwotę wpisać sobie na minus w całym zbieraniu srebra. Dobra. Jestem ciekawy, czy Wy mieliście jakieś tego typu przygody. Możecie tutaj napisać w komentarzu. No a przede wszystkim, jeżeli uważacie, że tego typu porady są przydatne, no to możecie podzielić się, możecie ten film ustawić, znaczy przesłać też do osób, które mogą z niego skorzystać. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału. No i zapraszam na kolejne filmy. Cześć.